Cześć, jestem Arek ze sklepu Garłacz. Dzisiaj mamy rozstrzygnięcie dwóch konkursów. Pierwszy konkurs polegał na udostępnieniu naszego posta na grupach, na swoim profilu i napisaniu komentarza pod nim, pod tym postem sklep Garłacz. I teraz właśnie przeprowadzimy losowanie osób, które wygrywają tą, tą sól. Tu mamy wszystkie osoby, które spełniają warunki konkursu. Wylosujemy spośród nich trzy, które otrzymają sól Flyvet. Może zamieszamy. Pierwszym szczęśliwcem jest Konrad Rychel. Dobra. Drugim, dru, drugim szczęśliwcem jest Beata Zmuda. I trzecim szczęśliwcem jest Kuba Brylak. Drugim konkursem, który organizowaliśmy, był konkurs, w którym do wygrania były trzy zestawy z firmy Flyvet. I teraz wylosujemy trzy osoby, które otrzymają właśnie te zestawy. Zaczniemy od trzeciego miejsca. I zwycięzcą jest Jan Steve. Teraz drugie miejsce. Drugim miejscem jest Konrad Rychel. I pierwsze miejsce to e, zwycięzcą pierwszego miejsca jest Daniel Kępa. Gratuluję wszystkim zwycięzcom e, oraz dziękuję wszystkim uczestnikom za wzięcie udziału w naszych konkursach. E, zap- przy okazji zapraszam do naszego sklepu internetowego sklep garlacz kropka p l oraz do naszego sklepu stacjonarnego, który mieści się przy ulicy Wieluńskiej czterdzieści siedem w Ostrzeszowie.